Dzień dobry, panie prezesie, witam pana bardzo serdecznie na portalu i w gazecie Bolec.Info. Znajdujemy się tutaj w Bolesławieckiej Jednostce Wojskowej. Piękna impreza. Co to za impreza jest?
Żeby urozmaicić obchody naszych spotkań corocznych, prowadziliśmy bieg o puchar Brunatnego Misia. To jest pierwszy raz i zgłosiło się około stu pięćdziesięciu zawodników obojga płci i w różnym wieku.
Pytanie moje jest takie, na jakim dystansie jest ten bieg?
Na osiem kilometrów. W tej chwili to jest bieg przełajowy, urozmaicony, podbiegi, no, ostre zjazdy, można powiedzieć. I no, wygląda na to, że część jest przygotowana do tego wysiłku. W tym roku są na sportowo, a na drugi rok chcemy zrobić, żeby był bardziej o charakterze wojskowym.
Tak. Ilu zawodników wystartowało?
O sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
W tym roku, na drugi rok myślimy, że będzie więcej, bo no, chcemy rozpropagować tą, tą ideę.
Czyli inaczej mówiąc, są to przedbiegi przed uroczystościami waszej komandy.
Tak jest. Ale tak, no tutaj będzie koniec tych uroczystości na stadionie. Potem się przeniesiemy jak co roku pod pomnik upamiętniający nasz pobyt w Bolesławcu, no i pamięć naszych kolegów, a później to już spotkanie.
Panie prezesie, proszę jeszcze powiedzieć na koniec, skąd tyle sił w, waszy, w waszych y, członkach? No, y, co chwilę coś nowego robicie.
No to chyba wynika z charakteru służby, jak, jaka była przedtem, też była urozmaicona i chyba dalej chcemy, chcemy, żeby być, żyć inaczej.
Czyli dalej jest to jednostka specjalna.
Dalej tak jest.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.